Teraz stworzymy sobie program, który na podstawie podanego numeru miesiąca wyświetli, ile ten miesiąc ma dni. No i tutaj widzicie, wypisałem sobie poszczególne miesiące, one mają trzydzieści jeden dni, luty ma dwadzieścia osiem. Nie patrzymy na lata przestępne, tylko po prostu wyświetlimy, jeżeli luty to dwadzieścia osiem. Kwiecień, czerwiec, wrzesień i listopad mają po trzydzieści dni. Oczywiście to też można sobie sprawdzić zawsze na kostkach. Przechodzimy do zadania. Mamy, tak jak zawsze, include stdlib i stdio. Mamy naszą funkcję main, mamy polskie znaki i teraz chcemy sobie zrobić ten nasz program za pomocą instrukcji switch, bo moglibyśmy też za pomocą instrukcji warunkowej, ale w tym przypadku zrobimy sobie switcha. Zrobimy to w dwóch wersjach, na początek taka nubkowa wersja, a później troszkę ulepszona. No to od czego zaczynamy? Będziemy musieli pobrać sobie numer miesiąca, więc tworzymy taką zmienną. To będzie typu integer, no bo będziemy pobierać jeden, dwa, trzy, cztery, tak, więc to jest integer. No i nazwę naszej zmiennej podamy jako miesiąc po prostu. No i teraz wyświetlmy użytkownikowi, żeby podał numer miesiąca, więc printf. Tu możecie też zauważyć, że niektórzy piszą cout z języka C plus plus, ale my skupimy się tylko na języku C, więc używamy printfa i scanfa. Więc teraz podajemy komunikat, podaj numer miesiąca, dwukropek i dajemy sobie średnik. No i teraz pobieramy ten numer miesiąca za pomocą scanf. Dajemy sobie cudzysłów, teraz specyfikator, więc procent D. No i teraz oczywiście chcemy to przypisać do zmiennej miesiąc. Robimy to z ampersandem, więc dajemy ampersand i nazwę zmiennej, czyli miesiąc. Na koniec średnik, więc na chwilę obecną jakbyśmy sobie to włączyli F jedenaście, to zobaczcie, że dostajemy komunikat podaj numer miesiąca, wpiszemy na przykład dwójkę, program się kończy, czyli wszystko działa ok. Teraz dodamy sobie instrukcję switch, więc wpisujemy switch. Teraz w nawiasie chcemy podać to, co będzie sterować naszą instrukcją, czyli w tym przypadku ten nasz miesiąc, tak? To za jego pomocą będziemy tutaj decydować, co się będzie działo, więc wpisujemy tutaj miesiąc. Teraz otwieramy nawias klamrowy i tutaj będziemy sobie tworzyć kolejne case'y. Więc dodajemy case jeden. To nie jest tak, że to jest pierwszy case i zawsze zaczynamy od jedynki, dwójka, trójka i tak dalej, tak? Żeby Wam się to nie myliło. Tu jednak będzie się wydawać, że tak rzeczywiście jest, bo będziemy mieć po kolei te numery miesiąca, więc jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Ale równie dobrze moglibyśmy sobie tu wybrać na przykład teraz case pięć, tak? To wcale nie musi być tutaj jeden. To chodzi o to, jaka liczba będzie tutaj w tej zmiennej miesiąc. Jeżeli tu będzie piątka, to wtedy wykona się ten case, tak? No ale my chcemy sobie lecieć od początku, więc damy case jeden, teraz dwukropek i co ma się stać, jeżeli ktoś wpisze jedynkę? To chcemy sobie wyświetlić printf, że ten miesiąc ma trzydzieści jeden dni. No bo pierwszy miesiąc to styczeń, czyli trzydzieści jeden dni. Kończymy instrukcję i teraz moglibyśmy tutaj poniżej dać sobie breaka. Po każdym case'ie, który kończy się, tak, jeżeli nie chcemy, żeby coś dalej się wykonywało, to dajemy zawsze break. No i tutaj będziemy mieć tych case'ów dwanaście, bo mamy dwanaście miesięcy, więc ten program będzie bardzo długi, więc ja sobie tego breaka dam tutaj z boku. To nie jest do końca dobra praktyka, ale przy tak krótkich instrukcjach możemy sobie tak zrobić. To teraz sobie to skopiujemy, przejdę niżej i tu będzie case dwa, czyli to będzie luty, więc on będzie miał dwadzieścia osiem dni. Przechodzimy sobie dalej, teraz będzie marzec, on będzie miał trzydzieści jeden, tak, tak jak tu jest napisane, więc lecimy dalej. Teraz będzie czwarty case, czyli kwiecień. Kwiecień ma trzydzieści dni. No i później będzie maj i czerwiec, więc możemy sobie dwa case'y skopiować w sumie i wkleimy sobie tutaj i tu zmienimy na piątkę i szóstkę i to nam się już tu pokrywa ładnie. Teraz będzie siódemka, czyli lipiec i sierpień, czyli dwa razy po trzydzieści jeden dni, więc ja sobie tu skopiuję dwa razy to samo i tu będzie siódemka, tu ósemka i mamy już po trzydzieści jeden dni, czyli jest git. Teraz dziewiątka, czyli wrzesień, czyli trzydzieści dni, a później trzydzieści jeden, więc te dwa sobie skopiujemy, żeby było szybciej. Tu będzie dziewiątka, czyli wrzesień, a tu będzie dziesiątka, czyli październik. I znowu sobie te dwa skopiuję, bo teraz brakuje nam listopad i grudzień, czyli tu będzie jedenaście, a tu dwanaście i wygląda na to, że wszystko jest ok. Na koniec switcha zawsze dodajemy jeszcze default, czyli to jest taki zawór bezpieczeństwa, co się stanie, jeżeli żadny, żaden z tych case'ów nie będzie prawidłowy, no to wtedy wyświetli się jakiś komunikat, na przykład, że podano zły numer, tak? No to ja wpiszę nieprawidłowy numer. I oczywiście średnik na końcu i też możemy dodać breaka. No i dobra, tak by wyglądała, tak by wyglądał nasz program w sumie, jest on już skończony. Więc możemy sobie kliknąć F jedenaście i załóżmy, że podamy miesiąc na przykład szósty. No i mamy, to jest czerwiec i on ma trzydzieści dni. Tak sobie szybko sprawdzam na kostkach. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, rzeczywiście tak jest. Więc jeszcze raz może F jedenaście, teraz na przykład listopad, czyli jedenasty, ma trzydzieści dni, więc jest ok. Tu moglibyście też sobie wpisać, że na przykład styczeń ma trzydzieści jeden dni, luty ma dwadzieścia osiem dni i tak dalej, jeżeli chcecie. No ale niemniej jednak program jest skończony, tyle że teraz chciałbym go troszkę przerobić, no bo mi się nie podoba ogólnie to, jak on wygląda, więc przerobimy go tak, żeby mm, wyglądał przynajmniej według mnie trochę lepiej i szybciej, żeby go się tworzyło. Bo zobaczcie, ja tutaj na razie zejdę sobie poniżej i możemy sobie to zrobić w trochę inny sposób. Zobaczcie, styczeń, marzec, maj, lipiec, sierpień, październik, grudzień, to wszystko jest to samo. Przy tych case'ach, zobaczcie, zawsze jest wyświetlane trzydzieści jeden dni, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, więc powtarzamy cały czas to samo. No a w programowaniu zgodnie z zasadą D R Y, czyli don't repeat yourself, <laughs> Nie powinniśmy czegoś takiego pisać tak naprawdę tak jak tutaj. Więc ja Wam pokażę, jak można by było zrobić to trochę inaczej. Możemy sobie wpisać na przykład, że case jeden, tak? I tutaj nie dodamy jeszcze żadnej instrukcji, tylko przejdziemy przez te wszystkie case'y, które mają się, które mają wykonać tą samą instrukcję tak naprawdę. Więc tu wpiszemy też case trzy, później będziemy mieć jeszcze case pięć, później case siedem, później mamy case osiem, tutaj mamy październik, czyli dziesięć, case dziesięć i grudzień, czyli case dwanaście. I dopiero teraz możemy podać to, co ma się wyświetlić, czyli chcemy, żeby się wyświetliło, że dane miesiące mają trzydzieści jeden dni. I to wszystko, jeżeli chodzi o te miesiące. Teraz luty, więc dodajemy następny case, czyli będzie case dwa. To tutaj sobie podamy od razu, może ja to skopiuję stąd i wkleimy tutaj, czyli dla case'a drugiego, czyli dla lutego wyświetlimy dwadzieścia osiem dni i przerywamy switcha. No i na koniec dajemy sobie case'y, które mają trzydzieści dni, więc to będzie case cztery, następnie to będzie case sześć, bo czerwiec, następnie mamy case dziewięć, bo wrzesień i na koniec case jedenaście, bo to jest listopad. No i oczywiście te przypadki mają trzydzieści dni, więc dla tych wszystkich case'ów wyświetlimy sobie, że miesiąc ma trzydzieści dni. I zobaczcie, zamiast, no i oczywiście default też na koniec dodamy, ale zamiast tego wszystkiego tutaj na dole mogliśmy, mogliśmy po prostu zrobić coś w ten deseń. No dla niektórych może być łatwiejsze to, co było wcześniej, bo to jest takie bardziej step by step, prostoliniowe takie, a to już jest trochę bardziej może zawikłane, ale no jest szybsze, tak? Kod jest dużo krótszy i wykonujemy tylko pojedyncze takie instrukcje, co jest jak najbardziej pożądane. No i dobra, zobaczmy, czy działa. Czyli dajemy F jedenaście, numer miesiąca na przykład siedem, to jest lipiec, ma trzydzieści jeden dni, więc jest ok. Jeszcze raz damy sobie na przykład luty, czyli dwójka, dwadzieścia osiem, git. I jeszcze raz powiedzmy grudzień, dwanaście, trzydzieści jeden dni. No i wszystko działa. Więc jak widzicie, mamy dwa takie sposoby na zrobienie tego. No i już.